Siemanko widzowie, z tej strony Jawor i mam do poruszenia y, dwie sprawy, ale to dopiero jak zaczniemy gierkę, więc subik, łopa z dzwonem, no i zaczynamy. To tak, pierwszą sprawę chciałbym poruszyć taką, że chciałbym zrobić turniej dla widzów oraz moich kolegów, który będzie nazwany Jawor Cup. To taka trochę śmieszna nazwa, ale tak. W nim będzie chodziło, że będzie punktacja jak na DreamHacku. E, widzowie oraz moi koledzy będą mieli po prostu trzy mecze do, do ten, do po prostu do zagrania e, i będzie e, to jak na na przykład na jak na DreamHacku. Każdy wie, co to DreamHack, każdy na pewno słyszał o takim turnieju. Bardzo dużo popularnych graczy go gra. No i ogólnie jest e, spoko. E, no i właśnie chciałabym coś takiego zrobić, a punktacja będzie tak, czyli za killa tam jest chyba pięć punktów i od top pięćdziesiąt będą punkty. No za wina tam nie wiem ile punktów, ale na pewno jest ileś. A druga sprawa, napiszcie mi w komentarzu, czy chcielibyście e, zobaczyć e, mnie na przykład, jak, e, e, to znaczy mnie i mojego duo, jak na przykład gramy jakiś turniej. Tutaj typek gdzieś jest. O nie. O nie. Więc możecie zostawić subika, łapę w górę i, i tak, i kto teraz napisze e, hashtag Jawor e, dawaj cup, to przypnę serduszko. No a teraz ja chyba gadam. No właśnie. Więc do zobaczenia, cześć. Subujcie, łapka w górę, subik dzwoneczek.
PlayStation.